Witam wszystkich. Dzisiejszy materiał jest na temat tego, jak wygląda Pan Jezus, ok? Jak wygląda Pan Jezus. E, po pierwsze, ktoś może powiedzieć, a skąd ty wiesz, jak on wygląda? Widziałeś go? Nie, nie widziałem go, ale Biblia pokazuje i objaśnia, jak on wygląda, ok? E, podkreślam, że to jest jak wygląda, a nie jak wyglądał Pan Jezus, kiedy chodził po tej ziemi. Bo tu już mamy opis na ten temat w Księdze Izajasza pięćdziesiąt trzy. Ja mam na myśli, jak Pan Jezus wygląda w tej chwili. Mamy to opisane w Biblii. Pokazuję i objaśniam. Objawienie Jana jeden. Czekajcie, lekko oddalę tą kamerę, bo... Okej, tak może być. Objawienie Jana, pierwszy rozdział. Pokazuję i objaśniam. Od siódmego wersetu. Oto przychodzi z obłokami, obłokami i ujrzy go wszelkie oko, a także ci, którzy go przebili, i będą go lamentować, i będą lamentować przed nim wszystkie pokolenia ziemi. Tak, amen. Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec, mówi Pan, który jest, który był i który ma przyjść. Który jest, który był i który ma przyjść. Kto ma przyjść? Pan Jezus oczywiście. Robiłem ostatnio na ten materiał. Odsyłam do mojego materiału, że Pan Jezus wróci na obłokach, tak? I pochwyci swoich wybranych. Robiłem wczoraj materiał na ten temat. Nie wiem, jaka jest data dzisiaj, mniejsza. Zapomnijcie o tym, że powiedziałem wczoraj, tak? Znajdźcie sobie ten materiał na temat pochwycenia. Jest na moim kanale. Ja, Jan, który jest, który był i który ma przyjść, wszechmogący. Tutaj, bo to jest ważne. Ósmy werset mówi wszechmogący. Almighty, tak? Wszechmogący. Byli u mnie kiedyś świadkowie Jehowy i mówili, że Bóg jest mighty, ale nie jest almighty, tak? Tutaj jest almighty, wszechmogący. Bóg, który wszystko może, tak? Jezus może wszystko. Też robiłem materiał Jezus jako Bóg około dwóch lat temu, tak?
Zapraszam do obejrzenia. Ja, Jan, który też jestem waszym bratem i współuczestnikiem w ucisku i królestwie oraz w cierpliwości Jezusa Chrystusa, byłem na wyspie zwanej Patmos z powodu Słowa Bożego i świadectwa Jezusa Chrystusa. Znalazłem się w zachwyceniu ducha w dniu pańskim i usłyszałem za sobą głos potężny jak trąby, który mówił, słuchajcie, ja jestem Alfa i Omega, pierwszy i ostatni. Co widzisz, napisz w księdze i poślij do siedmiu kościołów, które są w Azji, do Efezu, Smyrny, Pergamonu, Tiatyry, Sardes, Filadelfii i Laodycei. I odwróciłem się, aby zobaczyć, co to za głos mówił do mnie. A gdy się odwróciłem, zobaczyłem siedem złotych świeczników, a pośród tych siedmiu świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego. Jezus o sobie mówi, że On jest Synem Człowieczy, tak? Ben Ha Adam, Syn Człowieka. Jak chodził Pan Jezus po ziemi, to był Ben Ha Adam, Synem Człowieka, tak? W sensie, że On musiał żyć jako człowiek, aby ponieść nasze grzechy, tak? Musiał być w ciele człowieka. I teraz tak, tutaj zbliżamy się do opisu. A pośród tych siedmiu świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, ubranego w długą szatę i przepasanego na piersi złotym pasem. To już sobie możecie wyobrazić, tak? Jak, jak Pan Jezus jest przepasany złotym pasem. Oczywiście to jest mowa o nim. Mam nadzieję, że nikt nie ma wątpliwości, tak? On jest alfa i omega, początek i koniec. To jest ten, który ma przyjść. On przychodzi z obłokami. Jego głowa i włosy były białe jak wełna, jak śnieg. I teraz katoliku, bo głównie ten przekaz robię specjalnie dla katolików, chociaż dla ludzi, którzy nie są katolikami, a którzy wierzą w Pana Jezusa i są narodzeni na nowo też, ponieważ yy, rozmyślając o Panu Jezusie, o pięknie Pana Jezusa Chrystusa, wyobrażajmy go sobie tak, jak jest o nim napisane w Piśmie Świętym. I teraz, kiedy czytasz takie słowa, <laughs> że jego głowa i włosy były białe jak wełna, jak śnieg, to w jaki sposób to sobie wyobrażasz? Ty już dłużej sobie nie wyobrażasz tego Pana Jezusa, którego pokazują tobie na obrazkach, ale wyobrażasz sobie Pana Jezusa, który ma białe włosy. Posłuchajcie, białe włosy, jak śnieg.
Kiedy ostatnio rozmyślałeś o Panu Jezusie, który ma białe włosy? Zadaj sobie to pytanie. Ja sobie także zadaję to pytanie, tak? To jest dla mnie niesamowite. Włosy jak śnieg, jak wełna. Wełna. Owce. Wyobraź sobie owce. Dlaczego Pan Jezus jest przyrównany właśnie do, do baranka? Że to jest baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Baranek jest biały, tak? Ja widziałem czarne owce też, tak? Ale tutaj pewnie jest mowa o białym baranku. Ba- y- wełna jest biała, tak? Jak śnieg, śnieg jest biały, również jest biały, tak? Więc Pan Jezus ma białe włosy. Jego głowa i włosy były białe jak wełna, jak śnieg, a jego oczy jak płomień ognia, jak płomień ognia. Słuchajcie, tutaj myślę, że bo, bo płomień ognia nie musi być koniecznie yy, czerwono-żółty. To już wam więcej powiem, powiedzą na ten temat ci, którzy yy, zajmują się yy, yy, chemią, tak? To już więcej wam powiedzą na ten temat, yy, jakie kolory może mieć yy, płomień ognia. Nie musi być to koniecznie czerwono-żółty, tak? Zazwyczaj taki jest, ale w zależności yy, mniejsza. Chcę podkreślić, że tu nie chodzi o kolor jego oczu, tak? Że on może być różny. A dlaczego jest przyrównany? Ja wierzę do płomienia ognia, bo jest żywy. Jak, pło- jak widzisz płomień, to on jest taki żywy, tak? Ogień płonie. On jest żywy. Więc jak spojrzysz na oczy Pana Jezusa, to one są żywe. O to w tym chodzi. One są żywe. Wzbudzają przerażenie, tak? Że człowiek patrzy na te oczy i by odwrócił wzrok. Bo to jest piękne, ale przerażające. Ja za chwilę przejdę do pieśni nad pieśniami. Tam też jest taki tekst. Odwróć ode mnie swoje oczy, bo mnie przerażają, tak? To mówi oblubieniec chyba do oblubienicy. Tak? I tutaj mamy tego obraz właśnie. Pan Jezus jest Bóg, jest nazywany ogniem trawiącym.
pożerającym, tak? Jak Mojżesz rozmawiał właśnie w krzaku, no właśnie z Bogiem, który był w krzaku jako ogień trawiący, to właśnie ten ogień płonął, krzak płonął i się nie spalał. Więc to samo ma miejsce z, z oczami. One są żywe, tak? Pana Jezusa. One płoną, są, są żywe, ale nie mogą spłonąć, bo Bóg jest ogniem trawiącym. Ciężko to sobie wyobrazić. Pamiętajcie, że tutaj mamy jak płomień ognia, więc to nie jest tak, że widać same płomienie ognia, ale to jest jak płomień ognia. Jak, jak za chwilę przejdę do pieśni nad pieśniami, to, to też yy, są tam takie porównania jak coś, tak? Są porównania. Więc to nie jest dosłownie, że, Pan, że tylko płomienie ognia widzisz zamiast oczu Pana Jezusa, tak? Ale jego oczy są jak płomienie ognia. Jego stopy podobne do mosiądzu, jakby w piecu rozżarzonego. Znowu też można powiedzieć, że, że to jest ten consuming fire, tak? Ogień, ty, że Bóg jest jak ogień. On jest właściwie ogniem trawiącym, tak? A jego głos jak szum wielu wód. Tutaj głos jak szum wielu wód, to też jest porównanie. Myślę, że chodzi właśnie o to, że jak Pan Jezus mówi pewne rzeczy, to słychać jakby takie echo, tak? Słychać jakby wiele osób mówiło. Dzięki temu, że Pan, jak Pan Jezus mówi, to gdzieś te głosy też słychać jakby z oddali, jakby z jednego miejsca, drugiego, tak? Trzeciego, czwartego. Jak Pan Bóg mówi, to tak jest. Że to nie jest jeden głos, ale jest jakby wiele tych głosów wydobywających się z jednych ust, tak? W prawej, a w prawej ręce miał siedem gwiazd, a z jego ust wychodził ostry miecz obosieczny. To jest Słowo Boże oczywiście, tak? Jego oblicze było jak słońce, gdy świeci w pełni swej mocy. E, też jest napisane w objawieniu Jana, czyli w tej samej księdze, że nie potrzeba będzie słońca w Nowym Jeruzalem, bo Bóg będzie tak świecił, tak? <laughs> Że nie potrzeba będzie słońca. To zobaczcie sobie. To jest obraz chwa- chwały Pana Jezusa Chrystusa, tak? On w tej chwili tak wygląda. Białe włosy. Oczy jak płomienie ognia, żywe oczy.
Oblicze jak słońce, że spojrzysz w ogóle na Pana Jezusa i nawet zbytnio nie dostrzeżesz jego, e, dokładnie jego wyglądu, bo, on, bo taki blask od niego bije. W Nowym Jeruzalem to dostrzeżemy, ponieważ w Nowym Jeruzalem będziemy widzieli, będziemy mogli oglądać, jest napisane, oblicze Pana Boga. W Starym Testamencie było to niemożliwe. O nie! Nikt nie może pozostać przy życiu, widząc moją twarz, mówił Bóg, tak? Do Mojżesza. Mojżesz nie mógł tego oglądać. Mógł oglądać tylko to, jak Bóg, Bóg zasłonił ręką twarz Mojżesza, z tego co pamiętam, i żeby nie widział twarzy jego, tylko widział, jak, jak przechodził, tak? Z tyłu widział Pana Boga, o to, o to w tym chodzi. Z przodu nie mógł go oglądać, bo by umarł. Taka to jest chwała Boga, tak? Spojrzałby na Boga chwałę i by umarł. Bo to jest wielka chwała. Zbyt wielka, aby śmiertelny człowiek mógł ją oglądać. Dlatego będąc nieśmiertelnymi, dopiero wtedy będziemy mogli oglądać e, naprawdę Bożą chwałę. Halleluja. To jest niesamowite. Przejdę do pieśni nad pieśniami, żeby pokazać wam te porównania. Wyobrażajmy sobie Pana Jezusa w ten sposób. Nie w ten sposób, jak On chodził po tej ziemi. Wymażmy z naszej pamięci wszelkie te obrazki o Panu Jezusie, bo tworzą nam fałszywy obraz w głowie o, o Panu Jezusie. Wyobrażajmy go sobie właśnie takiego, że On ma białe włosy, tak? Że Jego oczy są takie żywe, jak płomienie ognia. Spróbujmy to sobie wyobrazić. To jest niesamowite. Skupmy się na pięknie Pana Jezusa, Jezusa Chrystusa, na Jego chwale, że On jest światłością, takiego oblicze świeci. Dlatego On o sobie mówił, tak? Ja jestem światłością świata. Kto ze mną chodzi, nigdy nie będzie chodził w ciemności. Tak? I potem mówi, wy jesteście światłością świata. Dlaczego? Bo chodzimy z Panem Jezusem, tak? Chodząc z Panem Jezusem możemy być tą światłością. Oczywiście nigdy nie dorównamy <laughs> Panu, Panu Jezusowi, tak? Jeżeli chodzi o chwałę, ale yy, w pewnym stopniu możemy być światłością świata. Okej, pieśń nad pieśniami. Rozdział piąty, od dziewiątego wersetu. Czym przewyższa twój umiłowany innych umiłowanych?
O najpiękniejsza wśród kobiet. Czym przewyższa twój umiłowany innych umiłowanych, że, nas, że, na, że tak nas zaklinasz? I, i oblubienica tu tłumaczy. Mój umiłowany jest biały i rumiany i najznakomitszy spośród dziesięciu tysięcy. Jego głowa jest jak, znowu, tam, tam też mieliśmy jak, tak, w objawieniu Jana. Jego głowa jest jak najczystsze złoto. Jego kędziory faliste czarne jak kruk. Jego oczy są jak, jak, znowu, tak, jak gołębice nad strumieniami wody, jakby umyte w mleku, osadzone w swej oprawie. Jego policzki jak grządka wonności, jak pachnące kwiatki. Jego wargi jak lilie, ociekające wyborną mirrą. Jego ręce jak złote pierścienie wy, wy, wysadzone berylem. Jego tors jak jasna kość słoniowa pokryta szafirem. Jego nogi jak słupy z marmuru, postawione na szczerozłotych podstawkach. Jego oblicze jak Liban, wyborne jak cedry. Jego usta przesłodkie i jest on cały przepiękny. Taki jest mój umiłowany i taki jest mój przyjaciel, córki Jerozolimy. I teraz jak oblubieniec mówi. Też mówi w porównaniach o oblubienicy, tak? To są porównania, zobaczcie. E, Pieśń nad pieśniami sześć. E, od czwartego wersetu. Piękna jesteś moja umiłowana jak Tirsa, urodziwa jak Jerozolima. Zobaczcie przyrównanie do Jerozolimy. Groźna jak wojsko z chorągwiami. Czy Chrystus właśnie nie jest taki e, groźny też? Piękny, ale groźny jednocześnie, tak? To jest właśnie takie wspaniałe. Ta chwała Jego, tak? E, odwróć ode mnie swoje oczy, to co mówiłem wcześniej, tak? Gdyż one mnie urzekają. W innych przykładach chyba w warszawskiej jest odwróć ode mnie swoje oczy, bo mnie przerażają. W sensie boję się spojrzeć w twoje oczy, bo są tak cudowne, że odwróc, odwracam od nich swój wzrok. Są tak wspaniałe, tak? Twoje włosy są jakby stado kóz, które schodzą z Gileadu. Twoje zęby są jak stado owiec, które wychodzą z kąpieli. Wszystkie mają bliźnięta, a nie ma żadnej niepłodnej, niepłodnej wśród nich. Twoje skronie między twoimi kędziorkami są jak połówki granatu.
Okej, mógłbym czytać dalej. Chodzi mi o to, jak, jak, jak. Są porównania, tak? Jakby. To są porównania. I tak samo widzieliśmy te porównania, jeżeli chodzi o objawienie Jana. Powiesz, Macieju, skoro są to porównania, no to nie możemy sobie wyobrażać Pana Jezusa, że ma białe włosy. Może to jest... Słuchajcie, nie popadajmy aż w taką symbolikę, żeby, że białe nagle staje się czarne. Nie. Białe jest białe, a czarne jest <laughs> czarne, ok? Kiedy mowa jest o włosach białych, jak wełna, jak śnieg, to naprawdę chodzi o białe włosy, tak? Naprawdę. Śnieg jest biały, wełna jest biała, tak? To naprawdę chodzi. Albo jak w pieśniach na, nad pieśniami czytałem, że chyba zęby yy, też, też były właśnie zęby jak... A, już nie pamiętam, ale też chodziło właśnie o to, że, że były białe, do czegoś były porównane i, i też, że, że były białe, tak? E, Objawienie Jana dziewiętnaście. Znowu dam wygląd Pana Jezusa, aby to podkreślić, tak? Od jedenastego wersetu. Potem zobaczyłem niebo otwarte, a oto biały koń, a ten, który na nim siedział, nazywa się wiernym i prawdziwym i w sprawiedliwości sądzi i walczy. Jego oczy były jak płomień ognia. Znowu widzimy to samo. A na jego głowie było wiele koron. I miał wypisane imię, którego nikt nie zna, tylko on sam. Ubrany był w szatę zmoczoną we krwi, a jego imię brzmi Słowo Boże. I znowu z jego ust wychodził ostry miecz, aby nim pobił narody. On bowiem będzie rządził nimi laską żelazną i on wyciska w tłoczni wino zapalczywości i gniewu Boga Wszechmogącego, a na szacie i na biodrze ma wypisane imię Król Królów, Pan Panów. Znowu tutaj widzimy, że Pan Jezus ma oczy jak płomienie ognia. Tak? I też gdybyśmy mieli patrzeć na Pana Jezusa, to byłby w nas taki odruch. Może byśmy nawet nie powiedzieli tego słownie, ale byłby w nas taki odruch, to co czytałem z pieśni nad pieśniami, że odwróć ode mnie swój wzrok, bo mnie przeraża. Odwróć ode mnie swoje oczy. Tak?
Chodzi o to, że, że są zbyt wspaniałe, abym ja mógł na nie patrzeć. Oczywiście w Nowym Jeruzalem będziemy mieli dostęp do Pana Boga pełnoprawny, będziemy mogli patrzeć na Jego oblicze, tak? Oglądać Jego wspaniałość. Zachęcam, abyśmy rozmyślając o Panu Jezusie, więcej sobie nie wyobrażali Pana Jezusa taki jak był, jako Syn Człowieczy. Oczywiście czytając Ewangelię wyobrażamy go, go sobie, jak chodził jako Syn Człowieczy, ale pamiętajcie, że w tej chwili wygląda inaczej. Chodzi o to, jak w tej chwili wygląda, tak? To jest bardzo ważne, abyśmy wyobrażali sobie Boga w, w chwale swojej, tak? A, a nie jako y, człowieka. Już teraz Pan Jezus działa jako wszechmogący, tak? Król królów i Pan panów. Ktoś potężny. Ktoś, kto może wyratować nas z wielu rzeczy. Bo to jest Zbawiciel, tak? Pamiętajmy o tym. To jest bardzo ważne. Mam nadzieję, że ten przekaz także dotrze do katolików. I też więcej sobie nie będą wyobrażali Pana Jezusa tylko w ten sposób, jak chodził po tej ziemi. I w dodatku wszelkie te obrazy są błędne, bo Pan Jezus w tej chwili w ogóle tak nie wygląda, tak? Nie wygląda tak, jak malują go na obrazach. Absolutnie. Wszelkie obrazy to jest błąd. Ogromny błąd. Wszelkie obrazy katolickie, które przedstawiają rzekomo Pana Jezusa. To jest błąd. Pan Jezus, tak jak wam przed chwilą objaśniłem, w ogóle tak nie wygląda, tak? W ogóle. W ogóle nie wygląda tak, jak go przedstawiają katolicy. Okej, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę.